W pierwszej części dzisiejszego materiału postaram się wytłumaczyć, o czym mówi czwarta poprawka do Konstytucji, a w drugiej części przyjrzymy się praktycznemu przykładowi z ostatnich dni, który dotyczy czwartej poprawki do Konstytucji. Zaczynamy. Czwarta poprawka do Konstytucji to część Karty Praw. Czwarta poprawka chroni ludzi przed nieuzasadnionymi rewizjami, przeszukaniami i konfiskatą mienia przez funkcjonariuszy organów ścigania lub też przez rząd federalny. Czwarta poprawka nie zabrania jednak wszelkich rewizji i zatrzymań, a jedynie tych, które sąd uzna za nieuzasadnione w świetle prawa. Czwarta poprawka została ratyfikowana w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, a pełny tekst czwartej poprawki mówi: Prawa ludu do nietykalności osobistej, mieszkania, dokumentów i mienia nie wolno naruszać przez nieuzasadnione rewizje i zatrzymanie. Nakaz w tym przedmiocie można wystawić tylko wówczas, gdy zachodzi wiarygodna przyczyna potwierdzona przysięgą lub zastępującym ją oświadczeniem. Miejsce podlegające rewizji oraz osoby i rzeczy podlegające zatrzymaniu powinny być w nakazie szczegółowo określone. Pierwotnie stworzona w celu egzekwowania doktryny, że dom każdego człowieka jest jego zamkiem, czwarta poprawka została napisana bezpośrednio w odpowiedzi na brytyjskie tak zwane nakazy generalne, zwane nakazami pomocy, w których korona przyznała brytyjskim funkcjonariuszom organów ścigania nadrzędne, niespecyficzne uprawnienia do przeszukań. Dzięki tym właśnie nakazom pomocy urzędnicy mogli przeszukać praktycznie każdy dom, jaki im się tylko spodobało, w dowolnym momencie, z dowolnego powodu lub nawet bez powodu. W dzisiejszych czasach, podejmując decyzję, czy określone przeszukanie czy też rewizja jest uzasadnione, sądy próbują rozważyć ważne interesy. Stopień, w jakim przeszukanie naruszyło prawa danej osoby wynikające z czwartej poprawki oraz zakres, w jakim przeszukanie było motywowane ważnymi interesami rządu, takimi jak bezpieczeństwo publiczne.
Przy czym nie wszystkie przeszukania muszą odbyć się z nakazem sądowym. W kilku orzeczeniach Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych ustalił, że zakres ochrony jednostki na mocy czwartej poprawki zależy częściowo od miejsca przeszukania lub zajęcia. Zgodnie z tymi orzeczeniami istnieje kilka okoliczności, w których policja może zgodnie z prawem przeprowadzić przeszukanie bez nakazu. Na przykład, jeżeli odpowiedzialna osoba wyrazi policji zgodę na przeszukanie mienia, jeżeli przeszukanie odbywa się w trakcie zgodnego z prawem aresztowania, jeśli istnieje wyraźny i bezpośredni prawdopodobny powód do przeprowadzenia przeszukania, jeśli poszukiwane przedmioty znajdują się w zasięgu wzroku funkcjonariuszy. Jeżeli chodzi o przeszukanie osób, w tak zwanej decyzji o zatrzymaniu i rewizji wydanej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, Trybunał orzekł, że gdy funkcjonariusze policji zauważą nietypowe zachowanie, na którego podstawie dojdą do wniosku, że może mieć miejsce działalność przestępcza, funkcjonariusze mogą na krótko zatrzymać osobę podejrzaną i przeprowadzić uzasadnione czynności wyjaśniające, mające na celu potwierdzenie lub rozwianie podejrzeń. Przeszukania w szkołach. W większości przypadków władze szkolne nie muszą uzyskiwać nakazu na przeszukanie uczniów, ich szafek, plecaków lub innego mienia osobistego. Przeszukanie pojazdów. Jeżeli funkcjonariusze policji mają prawdopodobne podstawy sądzić, że w pojeździe znajdują się dowody działalności przestępczej, mogą zgodnie z prawem bez nakazu przeszukać dowolny obszar pojazdu, w którym można znaleźć dowody. Ponadto funkcjonariusze policji mogą zgodnie z prawem przeprowadzić zatrzymanie ruchu, jeżeli mają uzasadnione podejrzenie, że doszło do wykroczenia drogowego lub prowadzenia działalności przestępczej, na przykład zauważono pojazdy uciekające z miejsca przestępstwa. W praktyce nie ma środków, za pomocą których rząd mógłby zastosować uprzednią powściągliwość wobec funkcjonariuszy organów ścigania. Jeśli funkcjonariusz chce przeprowadzić przeszukanie bez nakazu lub prawdopodobnej przyczyny, wymiar sprawiedliwości nie jest w tym czasie obecny i nie może zapobiec przeszukaniu. Oznaczało to aż do tysiąc dziewięćset czternastego roku, że czwarta poprawka miała niewielką moc i znaczenie. Jednak w tysiąc dziewięćset czternastym roku w sprawie Weeks przeciwko Stanom Zjednoczonym Sąd Najwyższy ustanowił tak zwaną zasadę wykluczającą. Zasada wykluczająca stanowi, że dowód uzyskany w sposób niezgodny z konstytucją jest niedopuszczalny w sądzie i nie może być wykorzystany w postępowaniu prokuratury.
Jeżeli chodzi o przeszukania bez nakazu, to Sąd Najwyższy orzekł, że w pewnych okolicznościach przeszukania i aresztowania mogą być przeprowadzane bez nakazu. W szczególności aresztowania i przeszukania można przeprowadzić, jeżeli funkcjonariusz osobiście jest świadkiem popełnienia przez podejrzanego wykroczenia lub ma uzasadnione podstawy sądzić, że podejrzany popełnił określone, udokumentowane przestępstwo. A co jeżeli chodzi o przeszukania bez nakazu przez funkcjonariuszy organów imigracyjnych? dziewiętnastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku agenci amerykańskiej Straży Granicznej bez przedstawienia nakazu wsiedli do autobusu Greyhound przed stacją Fort Lauderdale na Florydzie i aresztowali dorosłą kobietę, której wiza tymczasowa wygasła. Świadkowie w autobusie twierdzili, że agenci Straży Granicznej poprosili także wszystkich pasażerów o okazanie dowodu potwierdzającego obywatelstwo amerykańskie. W odpowiedzi na zapytania Komenda Straży Granicznej w Miami potwierdziła, że zgodnie z wieloletnim prawem federalnym mogła to zrobić. Zgodnie z sekcją jeden trzy pięć siedem tytułu ósmego Kodeksu Stanów Zjednoczonych, szczegółowo opisującą uprawnienia urzędników imigracyjnych i pracowników, funkcjonariusze Straży Granicznej oraz służby imigracyjnej i celnej mogą bez nakazu po pierwsze przesłuchiwać cudzoziemca lub osobę uważaną za cudzoziemca w sprawie jego prawa do pobytu lub pozostania w Stanach Zjednoczonych. Po drugie, aresztować każdego cudzoziemca, jeżeli są świadkiem, jak cudzoziemiec nielegalnie wjeżdża lub usiłuje wjechać do Stanów Zjednoczonych, lub aresztować każdego cudzoziemca na terytorium Stanów Zjednoczonych, jeżeli mają powody sądzić, że cudzoziemiec aresztowany w ten sposób przebywa w Stanach Zjednoczonych z naruszeniem któregokolwiek z przepisów ustawowych lub wykonawczych i prawdopodobnie ucieknie, zanim będzie można uzyskać nakaz jego aresztowania. I po trzecie, w rozsądnej odległości od zewnętrznych granic Stanów Zjednoczonych wejść na pokład i przeszukać cudzoziemców na dowolnym statku znajdującym się na wodach terytorialnych Stanów Zjednoczonych oraz w każdym wagonie kolejowym, samolocie, środku transportu lub pojeździe oraz w promieniu dwudziestu pięciu mil od jakiejkolwiek takiej granicy zewnętrznej, aby mieć dostęp do terenów prywatnych, ale nie do mieszkań, w celu patrolowania granicy w celu zapobiegania nielegalnemu wjazdowi cudzoziemców do Stanów Zjednoczonych.
Ponadto ustawa o imigracji i obywatelstwie dwa osiem siedem A trzy i C F R dwa osiem siedem A trzy stanowi, że urzędnicy imigracyjni bez nakazu mogą w rozsądnej odległości od jakiejkolwiek zewnętrznej granicy Stanów Zjednoczonych wejść na pokład i szukać cudzoziemców na jakimkolwiek statku znajdującym się na wodach terytorialnych Stanów Zjednoczonych oraz w każdym wagonie kolejowym, samolocie, środku transportu lub pojeździe. Ustawa o imigracji i obywatelstwie definiuje rozsądną odległość jako sto mil. Jako wstęp do części drugiej powtórzę to, co mówi ustawa o imigracji, ponieważ będzie to dobre wprowadzenie do tematu. Ustawa o imigracji i obywatelstwie mówi, że urzędnicy imigracyjni bez nakazu mogą w rozsądnej odległości, zdefiniowanej jako sto mil, czyli mniej więcej sto sześćdziesiąt kilometrów, od jakiejkolwiek zewnętrznej granicy Stanów Zjednoczonych wejść na pokład, aby szukać cudzoziemców na jakimkolwiek statku znajdującym się na wodach terytorialnych Stanów Zjednoczonych oraz w każdym wagonie kolejowym, samolocie, środku transportu lub pojeździe. I tutaj już zaczyna się praktyczne zastosowanie czwartej poprawki, jeżeli chodzi o wydarzenia na granicy, bądź też nawoływania do akcji jakiejś na granicy. Przypomnę może, co się dzieje na południowej granicy dla tych, którzy jeszcze w temat nie są zagłębieni, lub też przybliżę to, co może tam się w ogóle wydarzyć. Otóż Greg Abbott na poziomie stanowym próbuje borykać się z problemami na granicy. Przeszkadza mu w tym administracja Bidena. W wyniku decyzji Sądu Najwyższego, który opowiedział się po stronie rządu federalnego, czyli po stronie administracji Bidena, Greg Abbott ma zaprzestać swoich działań. Konkretnie chodzi o blokowanie dostępu do terenu przygranicznego przed agentami federalnymi, przed agentami Straży Granicznej. Greg Abbott powołał Gwardię Narodową Teksasu, żeby odgrodzić teren przygraniczny i żeby nie wpuszczać na ten teren agentów federalnych, ponieważ chce na poziomie stanowym przejąć kontrolę nad nielegalną imigracją. Chce mieć możliwość aresztowania i odsyłania nielegalnych imigrantów tam, skąd przyszli. Jeżeli chodzi o wiadomość z ostatniego dnia, to Biden wydał Gregowi Abbottowi dwudziestoczterogodzinny termin na zastosowanie się do orzeczenia sądu i przekazanie patrolu granicznego rządowi federalnemu lub straszy, że zostanie Greg Abbott pociągnięty do odpowiedzialności.
Mimo tego, że mnóstwo republikańskich gubernatorów poparło Grega Abbotta, są również w cudzysłowie influencerzy, którzy wyraźnie nie są po dobrej stronie, chociaż deklarują się, że są po stronie ludzi. Proszę popatrzeć, ile jest postów na Twitterze od takich właśnie influencerów, którzy nawołują do akcji, którzy nawołują do protestów i, i zachęcają do udziału w konwoju, który ma na granicy protestować. Wielu z nich nawet nawołuje Donalda Trumpa, aby się zaangażował i promował te działania, namawiając jego wraz z gubernatorami oraz wpływowymi osobami, aby się tam udali. Jakby nie pamiętali o tym, co wydarzyło się szóstego stycznia, albo jakby jawnie wręcz próbowali wplątać Donalda Trumpa w problemy, żeby jeszcze był jeden powód do tego, aby wykluczyć go z kart do głosowania. A jeszcze wprowadzają w błąd niektórzy z nich, mówiąc, że rząd federalny nie ma jurysdykcji na terenie stanu Teksas, że nie mogą tam, że, że nie może tam się nic nikomu stać, ponieważ jest ten teren kontrolowany przez stan Teksas, a nie jest kontrolowany przez rząd federalny. Jest to świadome bądź nieświadome, chociaż chyba bardziej świadome, wprowadzanie ludzi w błąd i wygląda na to, że jest to kolejna próba, żeby zorganizować jakąś operację fałszywej flagi, z której mogą wy-, wy-, wyniknąć olbrzymie kłopoty po raz kolejny. Tak więc trzeba być czujnym i patrzeć, kto zachęca do tego, aby brać udział w proteście, a jest to, tak jak powiedziałam, błąd, ponieważ jeżeli chodzi o władze federalne, to mają one możliwość zrobienia więcej niż nam się wydaje na terenie stanu Teksas. Wojsko federalne, agenci federalni mogą przebywać do stu mil, czyli do stu sześćdziesięciu kilometrów od dowolnej granicy, a o tym jeszcze powiem bliżej za chwilę, ale widać, że niektórym, i to nie tylko demokratom, ale również republikanom, bardzo zależy na wprowadzeniu chaosu, a może nawet pragną wybuchu wojny domowej. Ale nie tędy droga. Pamiętajmy, że jest teraz bardzo ważna sprawa w Sądzie Najwyższym, do której dołączyło ponad trzy tysiące Amerykanów. Jest to sprawa, która jest sprawą Donalda Trumpa, dotyczy wyborów. Dla przypomnienia podlinkuję w opisie materiał, który nagrałam w tej sprawie, jeżeli ktoś byłby zainteresowany tematem. A teraz jeszcze przeczytam oświadczenie Donalda Trumpa w sprawie kryzysu na granicy. Kiedy byłem prezydentem, mieliśmy najbezpieczniejszą granicę w historii.
Joe Biden poddał naszą granicę i pomaga w masowej inwazji milionów nielegalnych imigrantów na Stany Zjednoczone. Zamiast walczyć o ochronę naszego kraju przed tym atakiem, Biden, i jest to niewiarygodne, walczy o związanie rąk gubernatorowi Abbottowi i stanowi Teksas, aby inwazja trwała dalej bez kontroli. W obliczu tej katastrofy związanej z bezpieczeństwem narodowym, bezpieczeństwem publicznym i zdrowiem publicznym, Teksas słusznie powołał się na klauzulę konstytucyjną dotyczącą inwazji i powinien uzyskać pełne wsparcie w celu odparcia inwazji. Zachęcamy wszystkie chętne stany do rozmieszczenia swoich strażników w Teksasie, aby zapobiec wjazdowi nielegalnych i usunąć ich z powrotem przez granicę. Wszyscy Amerykanie powinni wspierać zdroworozsądkowe środki podjęte przez władze Teksasu w celu ochrony bezpieczeństwa, ochrony i suwerenności Teksasu oraz narodu amerykańskiego. Kiedy zostanę prezydentem, pierwszego dnia zamiast walczyć z Teksasem, będę współpracował ramię w ramię z gubernatorem Abbottem i innymi stanami granicznymi, aby powstrzymać inwazję, uszczelnić granicę i szybko rozpocząć największą w historii krajową operację deportacyjną. Ci, których Biden wpuścił, nie powinni czuć się komfortowo, ponieważ będą wracać do domu. Natomiast powracając do jurysdykcji agentów federalnych przy granicy, proszę zobaczyć, jak to wygląda. Prawie dwoje z trzech ludzi mieszka w tej właśnie stumilowej strefie. Czwarta poprawka do Konstytucji Stanów Zjednoczonych chroni ludzi przed przypadkowymi i arbitralnymi zatrzymaniami i przeszukaniami. Chociaż rząd federalny rości sobie prawo do przeprowadzania określonych rodzajów zatrzymań bez nakazu w promieniu stu sześćdziesięciu kilometrów od granicy U S A, nadal oby-, obowiązują ważne zabezpieczenia wynikające z czwartej poprawki. Czy urzędnicy imigracyjni mogą zatrzymywać ludzi w miejscach położonych wyłącznie na terenie U S A? Ochrona celna i graniczna U S A, agencja federalna, której zadaniem jest patrolowanie granicy U S A i obszarów pełniących funkcję granicy, twierdzi, że ma zasięg terytorialny znacznie większy niż można sobie wyobrazić. Prawo federalne stanowi, że bez nakazu mogą wejść na pokład pojazdów i statków oraz przeszukiwać osoby nieposiadające dokumentów imigracyjnych w rozsądnej odległości od jakiejkolwiek zewnętrznej granicy Stanów Zjednoczonych. Te granice zewnętrzne ob-, obejmują międzynarodowe granice lądowe, ale także całą linię brzegową Stanów Zjednoczonych. Rząd federalny definiuje rozsądną odległość jako sto mil lotniczych od jakiejkolwiek zewnętrznej granicy Stanów Zjednoczonych.
Zatem łącząc to rozporządzenie federalne z prawem federalnym dotyczącym przeszukań pojazdów bez nakazu, ochrona celna i graniczna U S A rości sobie prawo do wsiadania do autobusu lub pociągu bez nakazu w dowolnym miejscu na tym terenie w strefie stu mil. Według spisu powszechnego z dwa tysiące dziesiątego roku dwie trzecie populacji Stanów Zjednoczonych, czyli około dwieście milionów ludzi, zamieszkuje ten rozszerzony region przygraniczny. Większość z dziesięciu największych miast w U S A, takich jak Nowy Jork, Los Angeles i Chicago, należy do tego regionu. Niektóre stany, takie jak Floryda, leżą w całości w tym pasie granicznym, więc wpływa to na całą ich populację. Czy istnieją ograniczenia uprawnień urzędników imigracyjnych? Czwarta poprawka do Konstytucji Stanów Zjednoczonych chroni przed arbitralnymi przeszukaniami i konfiskatami osób i ich imienia, nawet na tak rozszerzonym obszarze przygranicznym. Ponadto, co do zasady, jurysdykcja tych agentów rozciąga się wyłącznie na naruszenia imigracyjne i przestępstwa federalne. W zależności od tego, gdzie na tym obszarze się znajdujesz i jak długo agent cię przetrzymuje, agenci muszą mieć różne poziomy podejrzeń, aby cię przetrzymywać. Przeczytam jedno zdanie jeszcze raz. Ponadto, co do zasady, jurysdykcja tych agentów rozciąga się wyłącznie na naruszenia imigracyjne i przestępstwa federalne, czyli przestępstwa federalne tutaj jest kluczowe, myślę, pojęcie, dlatego że ym, dodam od siebie, że jeżeli na czele tych agencji stoją skorumpowani ludzie, to wtedy o wiele łatwiej jest nie stosować się do tych praw, z czym mieliśmy do czynienia, jeżeli chodzi o aresztowania, w cudzysłowie, przestępców z dnia szóstego stycznia. Także jeżeli ktoś miałby być podejrzany o przestępstwo federalne, to bardzo łatwo jest wkroczyć na teren Teksasu takiemu agentowi federalnemu i po prostu aresztować kogoś, kto według nich popełnił jakieś przestępstwo federalne. Kontynuując, masz prawo zachować milczenie lub powiedzieć agentowi, że będziesz odpowiadać na pytania wyłącznie w obecności prawnika, niezależnie od Twojego obywatelstwa lub statusu imigracyjnego. Nie musisz odpowiadać na pytania dotyczące Twojego statusu imigracyjnego. Możesz po prostu powiedzieć, że nie chcesz odpowiadać na te pytania. Jeśli zdecydujesz się zachować milczenie, agent prawdopodobnie będzie zadawał Ci pytania przez dłuższy czas, ale samo milczenie nie wystarczy, aby potwierdzić prawdopodobną przyczynę lub uzasadnione podejrzenie aresztowania, zatrzymania lub przeszukania Ciebie lub Twoich rzeczy.
Istnieje wyjątek. W przypadku osób, które mają pozwolenie na pobyt w U S A z określonego powodu i zazwyczaj przez ograniczony czas, na przykład nieimigranci posiadający wizę, prawo wymaga, że jeśli zostaniesz zapytany o swój status imigracyjny, to musisz udzielić odpowiedzi. Chociaż nadal możesz zachować milczenie lub odrzucić prośbę o przedstawienie dokumentów, osoby należące do tej kategorii powinny mieć świadomość, że mogą spotkać się z konsekwencjami aresztowania. Ogólnie rzecz biorąc, urzędnik imigracyjny nie może cię zatrzymać bez uzasadnionego podejrzenia. Uzasadnione podejrzenie jest mniej solidne niż prawdopodobna przyczyna, ale z pewnością nie jest to tylko przeczucie lub przypuszczenie. Agent musi dysponować konkretnymi faktami na twój temat, które uzasadniają przypuszczenie, że popełniasz lub popełnisz naruszenie prawa imigracyjnego lub prawa federalnego. Jeśli agent cię zatrzyma, możesz poprosić go o podanie uzasadnionych podejrzeń, a agent powinien cię o tym poinformować. Urzędnik imigracyjny nie może również przeszukać ciebie ani twoich rzeczy bez prawdopodobnej przyczyny lub twojej zgody. Jeśli agent zapyta cię, czy może przeszukać twoje rzeczy, masz prawo odmówić. Urzędnik imigracyjny nie może cię aresztować bez prawdopodobnej przyczyny. Oznacza to, że agent musi dysponować faktami na twój temat, które czynią prawdopodobnym, że popełniasz lub dopuściłeś się naruszenia prawa imigracyjnego lub prawa federalnego. Tutaj jeszcze raz dodam od siebie po raz kolejny, że oczywiście miejmy tutaj na uwadze, że w dniu szóstego stycznia miały miejsce wydarzenia, które nie miały miejsca wcześniej nigdy, ponieważ ludzie, którzy teraz y, odsiadują kary w więzieniu, absolutnie nie ma żadnych podstaw do tego, żeby przesiadywali w więzieniu, a według naszego wspaniałego, nielegalnie wybranego pana, który siedzi w, do-, w Białym Domu, nie ma z tym jak najmniejszego problemu, to jest wszystko robione w sposób legalny. Samo twoje milczenie nie spełnia żadnego z tych standardów. Sama rasa lub pochodzenie etniczne nie wystarczy jako prawdopodobna przyczyna lub uzasadnione podejrzenie. Inne ważne czynniki, o których należy pamiętać. Jeśli agent poprosi cię o dokumenty, to co musisz przedstawić, różni się w zależności od twojego statusu imigracyjnego. Obywatele U S A nie muszą nosić przy sobie dowodu obywatelstwa, jeśli przebywają w Stanach Zjednoczonych. Jeśli posiadasz ważne dokumenty imigracyjne i masz ukończone osiemnaście lat, prawo wymaga posiadania tych dokumentów przy sobie. Jeśli agent imigracyjny poprosi cię o ich okazanie, wskazane jest pokazanie dokumentów agentowi, w przeciwnym razie ryzykujesz aresztowaniem. Jeśli jesteś imigrantem nieposiadającym dokumentów, Możesz odrzucić prośbę funkcjonariusza. Jeśli odrzucisz prośbę, agent może zadać Ci więcej pytań. Bez względu na to, do której kategorii się zaliczasz, nigdy nie dostarczaj urzędnikom imigracyjnym fałszywych dokumentów. Osoby, które wjechały do U S A bez kontroli urzędnika imigracyjnego, mogą zostać poddane przyspieszonej deportacji z U S A. Przyspieszona deportacja to zbiorcza deportacja z pominięciem sędziego imigracyjnego. Rząd federalny twierdzi, że podejmie próbę przyspieszonego wydalenia jedynie w przypadku osób, które wjechały do Stanów Zjednoczonych bez kontroli w ciągu ostatnich czternastu dni, zostały napotkane przez urzędnika imigracyjnego w promieniu stu sześćdziesięciu mil od granicy i spełniają określone inne kryteria. Jeżeli zostaniesz poinformowany, że podlegasz przyspieszonemu usunięciu, ale nie należysz do tej kategorii, powinieneś poinformować o tym agentów. Ponadto, jeśli obawiasz się prześladowań w przypadku powrotu do kraju pochodzenia, powinieneś natychmiast poinformować agentów o swoich obawach. Także nie dajmy się w to wciągnąć. Proszę nie słuchać tych, którzy mówią, że trzeba protestować, trzeba walczyć w sposób mądry, trzeba walczyć długopisem. Na dzisiaj to wszystko.